Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w najbardziej nietypowym filmiku w historii mojego kanału. W ostatnich dniach stała się rzecz przykra dla mojego kanału. A mianowicie jest pewna taka osoba, o której więcej. Ona napisała, a właściwie szantażowała mnie. Wiem, że to śmiesznie brzmi, ale mm, wie, że widzi, że to, co nagrywam, to, co robię dla was, sprawia mi dużą przyjemność i dobrze wie, że jeżeli by z jakichś swoich kont zaczęła mi minusować filmy, co oczywiście, jak sami wiecie, by spowodowało, że nie chciałoby mi się już tych filmów, nie robiłbym tego tak chętnie, dlatego powiedziała, że jeżeli nie będę jej miesięcznie wpłacał stu złotych na właśnie jej konto, podała mi je, i jeżeli nie będę tego robił, to będzie mi to yy, robiła, będzie mi dawała po dwieście trzysta łapek pod każdym następnym filmem właśnie, dlatego w ostatnim czasie nic się nie pojawiało. I właśnie ta osoba chyba nie pomyślała, że podając to konto i szantażując mnie, mm, no ja bym jej nie znalazł, ale znalazłem, znalazłem ją na Facebooku i chciałbym, żebyście pomogli mi. Wiem, że to dziwnie brzmi, ale macie link do tego konta w opisie. Właśnie mm, chciałbym, żebyście je zgłosili. Ja już to zrobiłem, żebyście zgłosili je za wyłudzanie, żeby ta osoba miała problemy. Kiedy napisałem, że a właściwie jej odpisałem, że pójdę z tym na policję, to oczywiście śmiała się, że he he, to jest ty, nie bądź śmieszny dzieciaku, coś takiego, co naprawdę mnie zezłościło. Ja nic mu nie odpisywałem, pomyślałem, że wy mi pomożecie. Nie mówię na filmiku, jak ta osoba się nazywa, jak wygląda, gdyż wtedy ona by mogła zgłosić ten filmik i on by został usunięty, ja bym miał problemy, że ujawniam dane osobowe na filmiku. Dlatego tego nie robię i po prostu jeżeli będzie link do jego profilu w opisie, on mi się do tego nie przypierdzieli, bo nie ma jak. Do filmiku mi nie zgłosi, a za opis nie można zgłaszać. Tak więc chciałbym, żebyście weszli na ten profil i zgłosili za wyłudzenie, czy ogólnie, żeby no ta osoba zobaczyła, że nie jest bezkarna. Ja mam nadzieję, że mi pomożecie, to dla mnie naprawdę dużo znaczy. I dzięki, z góry dzięki. To naprawdę jest ostatnio trudny czas dla mojego kanału. Naprawdę ostatnio zastanawiałem się nawet, czy nie zakończyć z tego wszystkiego, ale wy tą siłę, jaką mi dajecie, tą radość z nagrywania, łapki w górę, to mnie motywuje. Dziękuję wam naprawdę i mam nadzieję, że tego skurczysyna załatwimy, udupimy go. Dzięki wielkie.